W dzisiejszym odcinku zapraszamy na drugą część relacji z czwartego ogólnopolskiego zlotu Mercedesa w Toruniu, a w pit-stopie odwiedzimy zakład wulkanizacyjny.
Warto być w takich miejscach jak to, ze względu na to, że można zobaczyć takie samochody jak ten. Właśnie, jaki to jest Mercedes?
115, 015. To jest początek numeru winu. Z 1970 roku. Auto ma dokładnie w styczniu skończyło 41 lat. No auto no, nie tylko z gwiazdą na masce, ale również z gwiazdą w wielu filmach, między innymi w Bondzie na przykład grał o papieżu. Auto białe. Białe dlaczego? Białe jest charakterystyczne, ponieważ auto zawsze białe wychodziło z białą kierownicą. Na Afrykę te modele szły, do ciepłych krajów. Co więcej, auto ma dwulitrowy silnik. Jak na swoje lata sprawuje się dobrze. Wymaga małej restauracji, wiadomo jak to samochodzik. Niektórzy mówią, że białe kruki, ponieważ biały Mercedes z białą kierownicą to już jest rzadkość na naszych drogach, prawda? No przeszło 41 lat, no to nie ukrywajmy tego. Jaka rzecz materialna tyle czasu może wytrzymać, prawda?
Mercedes.
No dokładnie, z gwiazdą na masce. Co więcej, auto jest dynamiczne, ponieważ 90-konne, mimo swojego wieku, nie zostaje w tyle za innymi autami, że tak powiem.
Dlatego warto być w takich miejscach, tak jak wspomniałem. Przed nami jeszcze wiele innych ciekawych aut.
Cześć, jestem Łukasz.
Witam, Michał Przybylski.
Od jak dawna driftujesz?
Na pierwszych zawodach byłem już w 2005 roku. To była praktycznie pierwsza runda takich oficjalnych zawodów w drifcie. Tak więc no, można powiedzieć od samego początku i od samego początku Mercedesem. Wtedy startowałem 190, 2.6, ciekawostka w automacie. Tak więc no, była to pierwsza styczność, pierwsza przygoda i tak to się zaczęło.
A z Mercedesa CLK jesteś również zadowolony?
Jak najbardziej. Później tamto auto zamieniłem na również 190, 2,5 16, dołożyliśmy turbosprężarkę. No ale było to jednak auto takie troszkę mało rozwojowe. Postanowiłem zakupić inny model, gdzie już miałem zawieszenie gwintowane, które było do kupienia. Tak po prostu na półce, nie trzeba było tego samego produkować. Tak więc no, już to auto postarałem się w miarę swoich możliwości i umiejętności zrobić profesjonalnie, już z klatką, już zawieszenie, no, bezpieczeństwo też ma dużą rolę, fotele kubełkowe, pasy, jednak to jest już podstawa.
To może zadam właściwe pytanie. Ile kompletów opon ze sobą przywiozłeś?
No, na ten zlot, który praktycznie jest imprezą jednodniową, tylko jednego dnia jest możliwość jeżdżenia po torze, ale zabrałem 14 kół, czyli 7 kompletów, no tak troszkę na wyrost może, żeby nie zabrakło, ale No, jeśli chodzi o jakieś tam już zawody dwudniowe, no to tych kół jest zdecydowanie więcej. Zazwyczaj ciągnę za sobą taką może niedużą przyczepkę, ale wypakowaną pod dach.
Oczywiście przyjechałeś tym autem na lawecie. Po czym tak naprawdę poznajesz, że już jest koniec opony? Na pewno idą iskry.
No, jeśli jest noc, no to tak, faktycznie jeśli już tej gumy nie ma, no to w oponie, pomimo że jest gumowa, to są tam elementy stalowe, które dają ładny efekt iskier, iskrzy się. Ale ogólnie czuć to po prostu po zachowaniu samochodu, już ten tył jednak nie trzyma, spada prędkość, już kontrola jest no, zdecydowanie gorsza. Oczywiście no, najszybciej i najłatwiej zauważyć, że opona się skończyła po prostu kiedy wybucha. No i wtedy wiadomo, że już <laughs> trzeba stanąć czym prędzej albo wrócić na feldze do parku maszyn.
Trzeba stanąć. Jakbyś chciał naszym widzom powiedzieć tak w trzech, może czterech krótkich zdaniach, jak pokonać taki zakręt driftując, na co zwrócić uwagę?
No, drift to jest jazda w kontrolowanym poślizgu. No, trudno tak powiedzieć w trzech czy czterech zdaniach, bo to jest za mało nawet, żeby opowiedzieć o jednej z technik używanych w trakcie właśnie takiego driftu. Trzeba zacząć od podstaw, od jakiegoś pokonania ronda wokół słupka, później można zacząć od dwóch słupków, gdzie się robi ósemkę, no a później moim zdaniem dopiero wtedy po opanowaniu przynajmniej tej ósemki można wyjechać na tor i coś już próbować bardziej się rozwijać. Wiadomo, jakieś tam zahamowanie na ręcznym, ale takie nie to, aby tylko zawrócić, tylko żeby zainicjować ten drift. Cóż można jeszcze powiedzieć, co jest ważne? Oczywiście należy to robić w miejscach zamkniętych, bezpiecznych, a nie gdzieś na ulicy, no bo to jest jednak jakieś tam niebezpieczeństwo i warto przyjechać na tak piękny obiekt, jak tutaj jest w Toruniu.
A do tego wszystkiego bardzo ważny jest tylny napęd i
Zawieszenie. <laughs> Wbrew pozorom nie moc, ale dopracowane zawieszenie daje nam zdecydowanie więcej niż brak zawieszenia, czy tam zawieszenie seryjne. Mając dopracowane zawieszenie, nie potrzeba jest aż tak dużo koni mechanicznych. To jest takie clue.
czyli od ilu koni mechanicznych możemy zaczynać drift?
Praktycznie można od 100 koni, tak? Na zawody przyjeżdża nawet Polonez, czy przyjeżdżają jakieś słabsze auta, które mają po 140 koni. No zresztą takie słynne, znane Auto do driftu to jest Toyota Hachiroku AE86. I zazwyczaj te auta mają około 200, 200 może 50 koni, ale mając dopracowane zawieszenie walczą w zawodach japońskich z autami, które mają 400 koni i objeżdżają je.
Dlatego również liczy się technika i z taką osobą warto czasem porozmawiać, od której można się dowiedzieć czegoś, co tak naprawdę każdemu kierowcy się przyda. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Czas najwyższy porozmawiać z organizatorami tej właśnie imprezy czwartego ogólnopolskiego zlotu Mercedesa w Toruniu, Tomkiem i Łukaszem. Tomku, od jak dawna organizujecie te imprezy?
No imprezę organizujemy od 2008 roku. W 2008 roku w maju odbył się pierwszy zlot, na który zjechało około 100-110 samochodów. No teraz ich zjeżdża, można powiedzieć, mniej więcej 3 razy tyle, tak? Na ubiegłorocznym zlocie było przeszło 300 samochodów. No teraz jeszcze powiem w ten sposób, jeszcze liczymy, tak? Ale przyjechało ich, jak widać, dużo.
Łukaszu, na czym polega twoja rola na tym zlocie?
Moja rola polega na tym, żeby wszystko to dograć, skoordynować wszystkich chłopaków, którzy współorganizują z nami ten zlot, żeby to miało, tak kolokwialnie powiem, ręce i nogi. Tutaj, jak wiadomo, żeby piąty zlot był jeszcze większy, trzeba poszukać sponsorów i nie tylko.
A powiedz mi, ile czasu trwa przygotowanie takiego zlotu?
No, przygotowaliśmy go prawie od 2 miesięcy, w dzień w dzień, na dobrą sprawę po 15-16 godzin byliśmy na nogach, żeby wszystko dograć. Ogółem bardzo dużo czasu, pracy, w dodatku kilometrów przejechanych, także jest ogrom, ale cieszymy się, że wyszło to jak wyszło, że jest tylu uczestników i że na razie to idzie do przodu.
To znaczy, ja może uściślę, jeśli można, troszeczkę więcej przygotowaliśmy niż 2 miesiące, bo 2 miesiące to faktycznie było takiej intensywnej pracy, tak jak Łukasz powiedział, prawie dzień w dzień, natomiast na dobrą sprawę pewne rzeczy trzeba było rezerwować już w październiku ubiegłego roku, typu rezerwacja hotelu, rezerwacja toru, no to był styczeń tego roku, więc pisanie pism o patronaty, o dofinansowania, też początek tego roku, więc na dobrą sprawę przygotowania trwały pół roku, tak?
Tomku,
Z mniejszą czy większą intensywnością, ale były to półroczne przygotowania.
Tomku, jeśli mógłbyś tak w paru punktach określić, co dokładnie tutaj oferujecie osobom, które przyjeżdżają na ten zlot.
O, zlot już pomału będzie się chyba kończył, przynajmniej ten dzisiejszy największy dzień. Największą atrakcją dzisiejszego dnia według mnie były przejazdy samochodu przystosowanego do wyścigów DTM, tak? Jest to auto, które przyjechało z Niemiec, auto to jest Mercedes 190, 2,5, 16 zaworów o mocy, no bagatela 320 koni, tak? Bez turbodoładowania, no więc jest to kosmiczna, można powiedzieć, moc. Natomiast no, ci Niemcy, którzy do nas przyjechali, Team Stadler Motorsport, bo tak oni się nazywają, dysponują też jeszcze mocniejszymi autami, dysponują autami budowanymi na tym modelu nawet 400-konnymi, także jest to po prostu totalny kosmos. Zobaczyć coś takiego dla kogoś, kto jest koneserem motoryzacji, no jest to rzecz bezcenna i niezapomniana.
Podsumowując może tegoroczny zlot Mercedesa w Toruniu, chciałbym Wam życzyć, a może tak, życzę Wam, aby w przyszłym roku było jeszcze więcej ludzi i oby cały czas taką popularnością cieszył się ten zlot Mercedesa. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo, dzięki.
Dzięki. Specjalnie dla Was, drodzy widzowie, w dzisiejszym pit stopie znajdujemy się w Toruniu przy firmie Euromaster Landowscy, aby pokazać Wam, jak w wulkanizacji profesjonalnie wygląda wymiana koła. Całą procedurę wymiany koła opowie nam Andrzej, przedstawiciel właśnie Euromaster Landowscy z Torunia. A więc zaczynamy od wprowadzenia auta. Będzie to A-klasa. Zapraszamy.
Co w ogóle przy tym samochodzie mamy do roboty?
To znaczy tak, zostało wprowadzone auto Mercedes A-klasy klientki. Ta pani dokonuje u nas przekładki opon zimowych na opony letnie. Te opony są u nas zdeponowane w magazynie, bo też mamy i depozyty i za chwilę pracownik, serwisant będzie dokonywał przekładki opon zimowych na letnie.
A jeżeli taka opona u Was jest składowana, więc ona musi być wyczyszczona i specjalnie zabezpieczona.
Tak, to znaczy procedura wygląda w ten sposób. Klient, który sobie życzy hotelowania, że tak powiem, u nas opon, zostawia je, spisujemy z daną osobą umowę, gwarantujemy w tej umowie, że ta opona będzie w sposób właściwy magazynowana, czyli to też, że będzie ta opona czysta, że będzie ta opona skatalogowana, że ta opona, klient dostanie oponę w takim stanie, w jakim stanie ją zostawił, nawet lepszym, bo zazwyczaj w okresie jesiennym ta opona jest utytłana w błocie, brudna, jest po prostu zanieczyszczona. My po prostu dokonujemy czyszczenia i właściwego sposobu magazynowania tej opony aż do wiosny.
Czyli świetna sprawa dla osób, które nie mają po prostu miejsca. Załóżmy, mieszkają w bloku, mają małą piwnicę.
Dokładnie tak. Usługa ta jest bardzo popularna, coraz popularniejsza. My możemy się pochwalić tym, że mamy wiele set depozytów klientów. Także usługa, która jest, daje bezpieczeństwo przed w piwnicach złodziejami, bo też to się zdarza, klienci nam mówią, a poza tym klient jest pewien, przychodzi określona pora roku, wie, że po prostu przyjeżdża, dokonuje przekładki i znowu zostawia swoje opony i po prostu nie musi nimi się przejmować.
Po przerwie wymiana koła. Wymiany koła dokona Marcin. Z tego co widzimy, najpierw podsuwa pod samochód takie gumowe klocki. Tak. Po co one są?
Gumowe klocki zabezpieczają samochód, ponieważ auto jest unoszone na podnośniku i żeby nie było kontaktu metalu o metal, nie?
Aha, i w specjalnych miejscach.
Dokładnie, w oznaczonych miejscach auto ma swoje oznaczone miejsca, gdzie kolega powinien, serwisant podłożyć klocki i w tej chwili to auto jest unoszone przez kolegę.
Aha, z tego co widzę, teraz właśnie wprowadza się ciśnienie.
Następuje proces unoszenia się. Auto jest podnoszone do góry.
Cztery koła oderwały się od podłoża. Mamy nawet gumowy młotek.
Co wówczas dzieje się z tymi śrubami? One dostają jakiegoś...
To znaczy poprzez to, że kolega w ten sposób kluczem uderza w daną śrubę, powoduje, że ta śruba po prostu się poluźnia, nie? To jest taki...
Czyli to są drgania, które już później powinien sobie ten...
Tak, powoduje...
O, proszę bardzo, pięknie.
No i wszystko jest w sposób nieinwazyjny, spokojny,
A więc taka wymiana czterech kół z letnich, przepraszam, z zimowych na letnie, ile czasu wam zajmuje?
na letnie. To znaczy, wiesz, to wszystko jest uzależnione, jakie auto, jakie felgi. Bo jeżeli felgi są stalowe, ten proces jest troszeczkę szybszy, bo jest... Operacja ta jest policzona, jak widzisz, podzielona na ileś tam etapów, nie? Trzeba te koła odkręcić, trzeba opony zdemontować, potem trzeba koła wyważyć.
A tutaj będzie wymiana samych opon na te same felgi.
I dokładnie tak, tu będzie wymiana opon na te same felgi i także tutaj ten proces potrwa, bo będzie trzeba tą oponę zdemontować jeszcze, następnie zamontować oponę letnią i wyważyć. I tutaj akurat przy tym aucie to będzie troszeczkę dłużej, a to z tego względu, że wyważenie felgi aluminiowej, jak wiesz, jest bardziej czasochłonne, ponieważ trzeba kleić ciężarki i to po prostu zabiera więcej czasu niż przy feldze stalowej, gdzie ciężarki są po prostu nabijane, nie? Także no, przy aluminiowych felgach schodzi to troszeczkę dłużej. Ale proces taki w jednej przekładki to jest w granicach 20 minut, 30 minut, w zależności od różnych właśnie takich okoliczności, które wychodzą z marszu, jak na przykład w tej chwili, nie? To też jest, że tak powiem, wpisane w cały scenariusz tej całej operacji, tej całej pracy. Takie po prostu sytuacje się zdarzają.
Widzę, że kolega wymienił na mocniejszy klucz.
To znaczy zmienił, no dokładnie, klucz też po prostu wziął sobie mocniejszy, co jest rzeczą bardzo ważną, jak zauważyłeś, my wymieniamy opony, ale w tej chwili się interesujemy nie tylko oponami, interesujemy się dokładnie i ogólnym, takie ogólnym, wizualnym.
Ale również całym przeglądem auta. Takim ogólnym.
I serwisant, który dane auto obsługuje, ma obowiązek sprawdzić, czy we właściwym stanie są tarcze hamulcowe, czy we właściwym stanie są klocki hamulcowe. I poprzez zlecenie warsztatowe, na które się po prostu wszystkie te dane nanosi, użytkownik dostaje do ręki tą wiadomość i jeżeli w danej chwili nie będzie tego wykonywał, to nawet w domu po prostu przeczyta sobie jeszcze raz kopię zlecenia warsztatowego, które od nas otrzymał i na tym zleceniu warsztatowym ma napisane, Być może wymianę tarcz, być może wymianę klocków i on już to po prostu będzie wiedział. To jest wiedza, którą zabiera.
Czyli tak, konkretnie, co robicie? Możecie wymienić, załóżmy, klocki, bądź sprawdzić klocki, tarcze hamulcowe, co jeszcze?
Dokładnie. Tak jest, dokładnie.
Płyny.
Płyny możemy sprawdzić, możemy wymienić klientowi wycieraczki, możemy wymienić akumulator, możemy mu napełnić klimatyzację, możemy odgrzybić auto, nie? To są właśnie jest zakres usług, które wykonujemy, a
Czyli jednak jeżeli jedziemy do wulkanizatora, który nie jest tylko zwyczajnym wulkanizatorem, wjeżdżamy tutaj do waszej firmy, rzadko spotyka się właśnie takie firmy, gdzie jeszcze oprócz tego dopowiedzą, co trzeba zmienić. Nie wszyscy ludzie się znają na tym, że trzeba jeszcze wymienić klocki, czy załóżmy tarczę.
dokładnie, masz absolutnie rację i to właśnie do tego zmierza, że to jest taka okazja, bo klient, znaczy każdy z nas będzie gdzieś klientem i będzie miał tylko określoną ilość czasu, mało czasu, nie? I on w tym momencie u nas w serwisie dostaje, może to zrobić, raz, że dostaje, jeżeli w danej chwili nie będzie chciał nawet to robić, to dostaje jakąś tam zbitkę informacji, która jest mu potrzebna, żeby w sposób bezpieczny jeździł, właściwie eksploatował to auto i po prostu może albo przyjechać się już w danej chwili umówić, a jeżeli nie umówić, to on wie, że on u nas, znaczy u nas zostało to stwierdzone, że daną usługę trzeba wykonać i po prostu albo do nas wróci wykonać tą usługę teraz lub w najbliższym czasie, kiedy będzie potrzebował.
Może zrobić.
To jest moim zdaniem szalenie ważne, bo klient oprócz tego, że jest obsłużony, on nie jest traktowany, że jest obsłużony, przyjechał, odjechał. On jest obsłużony moim zdaniem we właściwy sposób, który gwarantuje mu jakieś bezpieczeństwo i jakąś taką po prostu, jakiś taki komfort psychiczny.
Wymienicie również olej w silniku?
Tak, wymieniamy olej w silniku, w skrzyni biegów wymieniamy filtry kabinowe.
Czyli naprawdę bardzo dużo robicie. Oprócz tego możemy jeszcze zwrócić na inne elementy. Jeżeli chodzi o tarcze w tym właśnie aucie i o klocki hamulcowe, z tego co widzę, są dość dobre.
Tak, tarcze hamulcowe i klocki przy tym aucie są w sposób, znaczy jeszcze właściwy eksploatowany. Po prostu nie trzeba wymieniać ani nie ma potrzeby wymiany ani tarczy, ani klocków. Także tutaj
A jeżeli chodzi o klocki hamulcowe, przednie zawsze są większe od tylnych.
tak.
I tutaj ze względu na to, że tam już są inne hamulce i musimy też wiedzieć, że jeżeli tamte tylne klocki hamulcowe są cięższe, to nie zawsze oznacza, że już są skończone.
Dokładnie tak jest. No, dokładnie, dokładnie.
Oprócz tego możecie również zwrócić uwagę na jakiś amortyzator bądź coś w tym stylu.
Tak, dokładnie. Znaczy serwisant jak pracuje, to ma ogląd, nie? To koło, znaczy auto w tym momencie jest
Aha, czyli tak jakby się przyjechało do swojego znajomego mechanika, który powie wam, co jeszcze możemy przy tym aucie zrobić, żeby załóżmy, wyjeżdżając za parę kilometrów, nie zrobić sobie krzywdy.
do... Właśnie, w bardzo fajny, właściwy sposób to ująłeś, nie? Bo właśnie przyjeżdża ten ktoś i mówię, to nie jest jakiś dla nas anonimowy ktoś, nie? Tylko to jest po prostu klient, którego my w sposób rzetelny, życzliwy, prawie jak ty powiedziałeś, po przyjacielsku chcemy obsłużyć, bo mało ma okazji użytkownik tego auta, że to auto będzie stało, że będzie stało na podnośniku, że będzie miało podkręcane koła.
A to jest czas, zaraz trzeba jechać do osobnego serwisu i podejrzewam inne też pieniążki.
Otóż to. Dokładnie tak. A w tej chwili widzisz, w tej chwili po prostu będzie wymieniane koło, a w danej chwili to auto po prostu sobie spokojnie stoi. A jak stoi, to można po prostu pewne rzeczy obejrzeć i zweryfikować i dokonać osądu, analizy, co jest do zrobienia, co trzeba wymienić, co trzeba naprawić, na co trzeba zwrócić uwagę.
Ale wymiana koła, dokładnie zmiana z zimowych na letnie będzie dokładnie za tydzień. Dlatego oglądajcie nas koniecznie już w przyszły piątek o godzinie 17. Nawet wymiana tego koła nie będzie zwykła.